Na jaki czas jest odbierana, w zasadzie na jaki czas jest cofnięta ta licencja transportowa, maksymalny czas, po którym przewoźnik mógłby się starać?
Jasne, to jest ocena już subiektywna organu. Faktycznie tutaj może nam, tak jak wcześniej było, rok czasu upłynąć w zakresie cofnięcia licencji i zazwyczaj to się dzieje ten rok czasu wstrzymania zezwolenia. Natomiast może być tak, że ta licencja zostaje po prostu pod ten N I P utracona zupełnie w bardzo poważnych naruszeniach. Rok czasu to jest taki standard, można powiedzieć, albo do roku czasu. Niekiedy się zdarza tak, że postępowanie na tyle długo trwa, że już z tej decyzji administracyjnej wyjdzie nam na przykład trzy cztery miesiące. Takie sytuacje nam się też zdarzało, że organ wydał nam decyzję tak jakby od momentu, kiedy doszło do przekroczenia, do naruszenia. No i na tyle długo trwała sytuacja, że jeszcze dwa miesiące tylko nie mieli licencji, mieli zawieszone zezwolenie i dalej mogli później prowadzić taką działalność. Także no tu rok czasu, taka generalna, standardowa sytuacja faktycznie może być. No, może i tak powiem, wykluczenie firmy z obiegu przez rok czasu w momencie, kiedy my się...
Przez, przez pół roku, dokładnie. To jest kwestia pozbawienia kontraktów, płynności, wypłat dla pracowników.
Tak.
To w zasadzie to już nie ma znaczenia chyba, czy to jest pół roku, rok, czy pięć lat.
I tak jest logiczne.
W zasadzie trzeba zaczynać praktycznie.
Nie ma większego znaczenia.